Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Nomad kropka p l i zapraszam do kolejnego urbexu. Tym razem znajdujemy się na terenach fortu pierwszego twierdzy Nysy. Nie wiem, czy tutaj coś jest. Dlatego sobie o tym. Nie wiem, czy tutaj coś jest. O właśnie to. No bo tutaj mamy sople. To teraz akurat jest temperatura plusowa. To po prostu spada. Tutaj się nic nie dzieje. Jakby się coś paliło tutaj. A dokładnie tam. A, tu jest sobie taki fragmencik. A tutaj? Nic nie ma.
Tam się coś jakby paliło. Nie wiem, czy tutaj coś w ogóle jest. Z tamtej strony fortów. Ale wydaje mi się, że coś, ktoś tam jest, dlatego nie będziemy tam jakoś zbytnio im przeszkadzać tym osobom. Po prostu tylko zobaczymy sobie tutaj te elementy. Tu nic nie ma. Tak naprawdę. O. Tak jak widzicie, mam tutaj dużo mam tutaj dużo y, śmieci. To bardzo dużo śmieci. Jak widzicie, rowerek jakiś, maska przeciwgazowa. Jakby tutaj ktoś dom przeniósł. Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj raczej nic nie będzie się działo. Zastanawiam się tylko tamten... Y, y, tamto... Wolę tam nie, nie podchodzić. Pójdziemy jeszcze tędy. Nie wiem, co to w ogóle jest pod tym śniegiem. Nie wiem, mogę tam dojść do tego miejsca. No, pójdziemy, pójdziemy sobie tędy. Może żadnej bomby kurde tutaj nie ma. Ani min. Mam taką, mam, mam taką na, na, cichą nadzieję. Ale raczej tamto wejście jest zamknięte. Dlatego macie bardzo krótki chyba filmik. <laughs> Nie no, faktycznie. Te fortyfikacje. Tam na górę nie będę mógł wejść. Pójdziemy zobaczyć.
Bardzo możliwe, że podzielę ten filmik na dwie części. No, ja tam nie wejdę. Ja tam nie wejdę, bo to jest, widzicie, zawalone. Podzielę ten filmik na dwie części, bo mamy tutaj fort pierwszy. A jeszcze pójdę do fortu, do fortu trzeciego. Jeszcze pójdę do fortu trzeciego, by zobaczyć y, tą... Może tam będzie jakaś lepsza... Y, coś, coś więcej. Dlatego podzielę ten filmik na dwie części. O kurde, to jest chyba mina. Nie wiem. Wolę tam nie podchodzić, nie wiem co to jest nawet tutaj to białe. Dlatego lepiej stąd uciekamy. Wygląda mi na minę. Lepiej stąd uciekamy. Tam coś się pali, więc dlatego nie, nie chcę zbytnio czy tutaj ryzykować. Dlatego idziemy na fort trzeci, zobaczymy jak to wygląda tam. I ewentualnie tam zakończymy, ewentualnie pod tym fortem trzecim zakończę, jak nie będzie się dało tam wejść. Albo zrobię aktualnie, zrobię teraz jeszcze zakończenie, żeby to takie zapasowe zakończenie, jakby tam nie, nie, by nie mógł wejść. Jesteśmy na... Ale nie ma... Nie, nie jest możliwość wejścia tutaj. Nikogo tutaj nie było w najbliższym czasie, bo była zamknięta brama. Ale jak to zobaczycie, no i to są ruiny już. Mamy fort trzeci. No od razu wyjdziemy sobie tutaj do pierwszego pomieszczenia. Już wam pokażę przednią kamerę. Widzicie, tu już jest praktycznie same ruiny. Wszystko spłono, spłonięte. To oczywiście wejście takie inne. Raczej wątpię, żeby tutaj ktoś był. Ze względu na to, że jak widać, nie było w ogóle otwarte wejście. A to oznacza, że nikt tutaj nie wchodził. Więc czy ktoś tutaj przypadkiem jest.
Ta latarka świeci jakby chciała, a nie mogła. Tak naprawdę, tutaj nic nie ma tak naprawdę. I echo nawet jest. O, a ta tu, ta trzecia pozycja jest chyba najlepsza. O, nic nawet nie widać. Ta latarka świeci tak jakby chciała, a nie mogła. Także trzeba zainwestować w latarkę normalną. Tutaj mamy coś takiego. Nie wiem, czy coś widać. Chyba widać. Tam jest wszystko osmolone, widzicie? Ale też tutaj są. Jest siedziba ludzi bezdomnych w tym, na tym forcie. Jeszcze przejdziemy sobie zaraz e, naokoło. Tylko mnie ciekawi wejście na górę. Tam też są otwarte rzeczy. W sensie tam z, z góry. Mnie, mnie, mnie ciekawi po prostu. To przejdziemy sobie tędy. Tutaj tą, tą drogą. O, tędy sobie przejdziemy. No i to są środowisko bezdomnych, to, na, to znaczy, że nic żadnych tutaj e, to żadnych tutaj e, min, innych tych, te, tego typu rzeczy nie ma. Wojskowych rzeczy. O, nawet widać, ktoś tu był, bo są ślady. Są ślady stóp. O, nawet ktoś tu był chyba niedawno. O, wejdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy taki ten. Tutaj jak widać wejście, z, widok z góry. Ale widać, że ktoś tu już był. To są ślady na śniegu.
Tutaj nic nie ma tak naprawdę, jak widać. No przejdziemy sobie w sumie tędy. Ktoś tam szedł. O, tutaj mamy takie większe układy fortyfikacji. A co tu jest? Pewnie to jest to samo co... Tak, ten sam budynek. Ten sam budynek. Tak naprawdę. Widać. Tu będzie pewnie to, to, to będzie pewnie to, to samo. No, to jest to samo. Czyli sklonowana sklonowana część. To są sklonowane elementy. Mi interesują ci, ci, te chłopaki tu tutaj szły. Raczej tutaj, o kurde, raczej, raczej tutaj, z tej strony. Chwila, o, zaraz spadnę. Ale bym nie chciał. Raczej ta część tutaj będzie tak sama. Jeśli mi się tak wydaje. Mogę co nieco tutaj sprawdzić. Oby mi, oby mnie te chłopaki nie... Oby mnie te chłopaki nie znaleźli. Nie, nie, obym tych chłopaków nie spotkał. A raczej tu nic nie ma takiego. No, nic tu nie ma. Puste pomieszczenia. Tak jakby. To będzie pewnie, pewnie ta końcówka. Ta końcówka pewnie będzie sklonowana. Tutaj. Ta za mną. To będzie pewnie sklonowany ten. Ja wolę lepiej odejść stąd. Dobra. Trzeba lepiej stąd wyjść. Odda-, odda-, oddalić się od tego miejsca.
Tutaj też coś jest. Ale zam-, zamurowany? Nie, nie jest. Ale nic chyba nie ma. Jakiś rower. Może tak tędy przejść. Przejdziemy koło tego. A, wózek sklepowy. Dobra. Nic ciekawego. Uciekamy stąd. Mamy jeszcze... Ktoś tu pali ognisko. Dobra. Jeśli widzicie, jeśli widzicie ten fragment, to znaczy, że mamy końcówkę urbexu i tutaj mi się udało coś nagrać. Więc yy, Fort pierwszy i fort drugi macie na tym urbexie. A ogólnie odnośnie fortyfikacji i odnośnie twierdzy nyskiej jest vlog, który, do którego przekieruję was tutaj gdzieś na tym, na kartach. Ja uciekam z tego miejsca, bo tutaj dużo, tutaj może być jakiś, ale chyba mnie tutaj nie ten, fa-, facet mnie nie ten, nic mi nie powiedział, żebym stąd uciekał. On tutaj coś chyba palił, nie wiem o co chodzi, o, o czemu tutaj ten, chyba mnie nie widział. Nie, widziałem, że ktoś tutaj wchodził, ale nie, nie wiem, czy coś, czy zostało palone te rzeczy, czy coś, ale dobra. Ja, ja, ja zmykam. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. E, przypominam, że do końca, do, do wakacji chcę wbić tysiąc subskrypcji, dlatego e, subskrybujcie. I no i cóż, do zobaczenia na następnej wyprawie, na następnym urbexie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć!